Bilet zdawkowy na dwa złote. Proszę Państwa, banknot, który należy do banknotów rzadkich, a w prezentowanym stanie zachowania jest to pozycja, która wzbudza ogromne zainteresowanie. Wiele osób, rozmawiając ze mną na temat naszej dziewiątej aukcji, podpytuje: Panie Mateuszu, to a za ile pójdzie ta dwójka z notą sześćdziesiąt siedem E P Q, dwójka zdawkowa? Nie potrafię tutaj <laughs> odpowiedzieć na to pytanie, bo nota sześćdziesiąt pięć byłaby już dużym, cieszyłaby się już dużym zainteresowaniem, czy nawet sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt sześć to byłoby naprawdę nie lada wydarzenie, a sześćdziesiąt siedem, proszę Państwa, oczywiście najwyższa nota w rejestrze P M G w momencie tworzenia opisu to był bodajże chyba jedyny egzemplarz tak wysoko oceniony. Naprawdę egzemplarz oczywiście w stu procentach naturalnych, bez ugięć w polu, czyściutki, druk bardzo dobrze zachowany. I gdy zastanawiam się, czemu ten banknot otrzymał notę sześćdziesiąt siedem E P Q, to już Państwu opowiadam. Wynika to z znakomitej centryczności druku. Nie tylko proszę spojrzeć, marginesy są równe, mówimy o polu niezadrukowanym, czyli tutaj marginesy mają tą samą szerokość, a oprócz tego zobaczmy jeszcze rewers, to samo. I proszę Państwa, pole awersu, pole zadrukowane awersu idealnie pokrywa się z polem zadrukowanym rewersu. Także dla mnie ta nota jest jak najbardziej uzasadniona. A nam pozostaje, proszę Państwa, czekać jeszcze, no w tej chwili nagrywam ten film około tygodnia przed aukcją, także jestem bardzo ciekaw, jaką trzeba mieć tutaj fantazję, żeby mieć tak rzadki banknot w tak niesamowitej nocie gradingowej od P M G. Także myślę, że tutaj chętnych będzie, będzie cała kolejka. Jestem ciekaw, naprawdę jestem bardzo ciekaw, jak rynek wyceni rzadki bilet zdawkowy w okazowym stanie zachowania, potwierdzonym najwyższą i to bardzo wysoką notą od P M G.